Dzień dobry, witajcie. Ja nazywam się Adam Lecybil i przeprowadzę dzisiaj wywiad ze zwycięzcami Karpiowego Pucharu dwa tysiące dwudziestego trzeciego, Rafałem Hejznerem i Michałem Trzasko. Zostańcie z nami. Panowie, od Wielkiego Pucharu minęły już ponad dwa miesiące. Pamiętacie, jak to było?
Tak, oczywiście, że pamiętam, jak to było. Ranga tych zawodów była e, tak duża, że nie sposób o tym e, zapomnieć. E, co do emocji, e, bardzo często wracamy do tego finału, ponieważ lubimy analizować rzeczy, które robiliśmy dobrze bądź źle, także pojawiają się one z powrotem.
A kto wpadł na to, żeby startować?
W sumie oboje wpadliśmy na to, żeby startować. Gdzieś tam się na początku pojawiły na Facebooku informacje, że wystartuje taka impreza i postanowiliśmy oboje, że wystartujemy.
A gdybyście się nie dostali do finału na Nowakach, to próbowalibyście może na innych zbiornikach?
Myślę, że tak, ponieważ bardzo lubimy tą nutkę rywalizacji, a biorąc też pod uwagę, na jakich wodach rozgrywa, rozgrywane są eliminacje Karpiowego Pucharu, daje to też tą przyjemność taką z tego naszego karpiarstwa, ponieważ jest tam możliwość pobicia swojej życiówki.
Zawsze mnie to ciekawiło, powiedzcie coś o swojej taktyce, bo ja to zawsze obserwuję po prostu wędkarza siedzącego z kijem, mówiąc slangiem. Jak to było u was? Jaka była taktyka? W eliminacjach inna, w finałach inna, a może podobna?
To pytanie jest bardzo obszerne, szczerze mówiąc, dlatego że bardzo często gdzieś tam na imprezach właściwie rodzinnych, bo tak się składa, że kolega, z którym startuję, niekoniecznie z kolegą, jest to mój szwagier, szczerze mówiąc, spędzamy godziny nad taktyką i rozważaniami nad nimi. A co do taktyki, to zawsze jest inna. W eliminacjach stosowaliśmy inną, ponieważ zależy to od wielu czynników, obserwacji wody, warunków atmosferycznych, struktury dna i tak dalej. Myślę, że dużo by o tym mówić. Taktyka była w eliminacjach inna, w finale również inna, natomiast produkty, z których korzystaliśmy, za każdym razem były te same, no i jest to Ultimate Products.
No właśnie, te same produkty mają otrzymać wszystkie drużyny w kolejnych zawodach. Co myślicie o tym?
Myślę, że, że cieszymy się z tego powodu, ponieważ współpracujemy z właścicielem tej firmy, Marcinem Mizerą. Świetny facet, który robi biznes na odpowiednim podłożu, jakim jest pasja, także dźwiga sobie poprzeczkę coraz wyżej. No i jesteśmy zadowoleni z tego powodu, że również inni będą mogli doświadczyć tych bardzo dobrych produktów.
To może przypomnijcie, jakie wyniki mieliście na Nowakach.
Na Nowakach mieliśmy cztery ryby, które zgłaszaliśmy do klasyfikacji, ale mieliśmy brań około chyba dziesięciu, nie? Po, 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 prostu, po prostu już potem mieliśmy ryby, które wiedzieliśmy, że nie liczą się do klasyfikacji i nawet ich nie zgłaszaliśmy, ale mieliśmy y, dużo ryb.
Mieliśmy dużo więcej ryb, tak.
Zamieńmy teren, jak to wyglądało na Dębowej.
Na Dębowej również mieliśmy dużo ryb położonych na macie. Również nie zgłaszaliśmy wszystkich, bo jest to, są to zawody, w których formuła liczy trzy największe ryby. Jeżeli chodzi o wagę tych ryb, to były to ryby szesnaście, osiemnaście plus i dwadzieścia plus.
A jaki wynik dał Wam zwycięstwo?
Szczerze mówiąc, ja tutaj wyniku nie przytoczę, bo nie chciałbym skłamać, ale było to ponad pięćdziesiąt kilo chyba, tak?
Coś około chyba pięćdziesięciu pięciu kilo.
Panowie, nagroda ogromna, ponad dwieście tysięcy złotych i to w gotówce. To jest chyba jedna z największych nagród w takich zawodach. Zdradzicie, co zrobiliście z tymi pieniędzmi?
Generalnie możemy powiedzieć, że zainwestowaliśmy te pieniądze, zarówno ja, jak i Michał, no bo jest to spora kwota, aczkolwiek warto powiedzieć też o tym, że kwota dwieście tysięcy złotych to naprawdę bardzo duża nagroda jak na imprezę krajową, a nawet międzynarodową, jeżeli chodzi o karpiowanie, także uważam, że należy wspierać takie projekty zdecydowanie, bo robimy to, co tak naprawdę wszyscy kochamy jako karpiarze, a możemy przy tym wszystkim jeszcze zarobić naprawdę fajne pieniądze, także jak najbardziej jestem za.
A ogólnie mówiąc, co najbardziej Wam się podobało już, tak mówiąc całościowo, w całej imprezie?
No, na pewno numer jeden to kasa, szczerze mówiąc, nie? Myślę, że każdy startujący w tych zawodach e, patrzy na tą kasę i to ona przyciąga, ale już po samym starcie w zawodach e, eliminacyjnych chyba oboje stwierdziliśmy, że impreza jest organizowana naprawdę na, na wysokim poziomie. E, no też nie ukrywamy, że jeździmy troszeczkę po zawodach tak. Od kilku lat i bywało z tym wszystkim różnie, a tutaj naprawdę było to e, zrobione na, no, na najwyższym poziomie.
Jak już pewnie wiecie, organizator podnosi poprzeczkę, będzie więcej eliminacji, będzie większy zbiornik. Jak Wam się podoba ta koncepcja?
Koncepcja Karpiowego Pucharu pozostaje nadal taka sama. Jest większa ilość eliminacji i jak i również większa liczba osób dostaje, dostaje, drużyn dostaje się do finału, więc to tak naprawdę podnosi też poprzeczkę nam.
Nam jako karpiarzom, którzy też aspirują do tego, żeby się do tego e, finału dostać. E, wody, które doszły, to na przykład Jarosławki czy Uroczysko, są to topowe wody w Polsce, jeżeli chodzi o karpiarstwo, także tak jak już tam wcześniej wspominałem, warto też na takie zawody pojechać, żeby powalczyć o finał, ale też powalczyć o jakąś e, piękną rybę, być może życiówkę.
Panowie, bardzo się cieszę, że udało nam się porozmawiać. Myślę, że również ta rozmowa zainteresuje wszystkich karpiarzy. Zapisujcie się. A przy okazji już na samo zakończenie zapytam Was, gdzie będziecie startować w przyszłym roku?
W przyszłym roku będziemy startować również na Nowakach. E, idziemy tam po rewanż.
ponieważ zajęliśmy tam trzecie miejsce, wyszliśmy z eliminacji z trzeciego miejsca. W tym roku nasze aspiracje są większe. Oczywiście tutaj sobie troszeczkę żartuję, na pewno damy z siebie sto procent, aczkolwiek no tak jak już wcześniej wspomniałem, karpiarstwo to troszeczkę obcowanie z przyrodą i nie zawsze same umiejętności wystarczą, żeby zdobyć te pierwsze, drugie bądź trzecie miejsce.
Rafał Hejzner i Michał Trzasko to moi goście. Panowie, było mi bardzo miło, pewnie nie możecie się już doczekać tej przyszłorocznej edycji.
No oczywiście, że tak. My zawsze razem z Michałem odliczamy dni, tygodnie, miesiące do zawodów, planując już jak to będzie wyglądało, a wszystko i tak później wychodzi w praniu, ponieważ stanowisko, warunki atmosferyczne, losowanie często krzyżuje nasze plany. Ale tak, tak, nie możemy się już doczekać.
Jeszcze raz ogromne gratulacje, bardzo Wam dziękuję za wizytę. Was zachęcam oczywiście do zapisywania się i oczywiście do oglądania kanału Karpiowego Pucharu.
No i co? I może pożyczymy wszystkim spokojnych i wesołych świąt i nie jedzcie karpi.
Wesołych świąt. Trzymajcie się.
Carp Cup twenty twenty-four. Coming soon.